Tak. Szanowni Państwo, przed nami rozstrzygnięcie konkursu fotograficzno-filmowego Życie studenckie w czasach COVID. Ale zanim ogłosimy wyniki, to jeszcze chcielibyśmy podziękować.
Dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie i zechcieli przysłać swoje filmy i zdjęcia. Dziękujemy wszystkim, którzy zechcieli zagłosować w konkursie. Było to aż ponad sto pięćdziesiąt osób, sto sześćdziesiąt dwie osoby chyba. I dziękujemy dyrekcji za przygotowanie nagród.
Tak, dobra wiadomość jest taka, że każdy, kto wysłał film albo wysłał zdjęcie, dostanie jedną z tych nagród. Pytanie, którą? Także gorąco zachęcamy do udziału w konkursach naszego centrum. Do wygrania są cenne nagrody. Myślę, że też czerpiecie z tego dużo zabawy. A poza tym stypendyści NAWA no, są zobowiązani nie tylko do chodzenia na zajęcia, ale i uczestniczenia w różnego typu imprezach. Także zwłaszcza studentów NAWA zapraszamy do udziału w konkursach i do głosowania. Ale oczywiście nasze konkurs, konkursy są dla wszystkich naszych studentów. A teraz już wyniki.
Tak, tutaj mamy wyniki. Za chwilę dowiedzą się Państwo, kto zdobył pierwszą, drugą i trzecią nagrodę. Są też nagrody specjalne. Zaczniemy od filmu. W kategorii film miejsce trzecie zajął film Sen w reżyserii Elizawiety Pachamowej z grupy czwartej językowej. Miejsce drugie zajął film Koronawirus tego nie zniesie, gdy nauczysz się polskiego na U M C S-ie, nakręcony przez Tarasa Paska z grupy pierwszej językowej. I uwaga, miejsce pierwsze, film Duet w reżyserii Karoliny Kawalczyk i Wiktorii Żukowej z grupy drugiej językowej. Mamy też dla Państwa nagrodę specjalną przyznaną przez naszych nauczycieli. W kategorii film nagrodę specjalną od nauczycieli dostał film Duet w reżyserii Karoliny Kawalczyk i Wiktorii Żukowej z grupy drugiej językowej. Teraz zdjęcie. Miejsce trzecie zajęło zdjęcie Świat się zatrzymał, zrobione przez Bronisławę Zwierewą z grupy czwartej językowej. Miejsce drugie. Znów grupa Duet, czyli zdjęcie wykonane przez Karolinę Kawalczyk i Wiktorię Żukową z grupy drugiej językowej.
I teraz miejsce pierwsze. Zdjęcie pod tytułem Toxic Hazard, które wykonał Jewgenij Nerodenko z grupy czwartej językowej. Tutaj również mamy nagrodę specjalną, którą otrzymuje Bronisława Zwieriewa za zdjęcie Świat się zatrzymał.
Tak, także jak mówiłem, wszyscy dostają nagrody, nie tylko te osoby, które Kamila wyczytała, także laureatom, laureatom gratulujemy, a wszystkich zapraszamy po nagrody do biblioteki naszego centrum. Tam w tych torbach jest kartka z imieniem i nazwiskiem, także proszę siebie znaleźć i nagroda jest dla Was. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i wszystkich naszych studentów zapraszamy do udziału w kolejnych konkursach. Te nagrody mogą być Wasze i kolejne emocje przed nami.
Tak, pamiętajcie, że w tym wszystkim nie chodzi o to, kto które miejsce zajął, tylko o to, żeby się dobrze bawić, żebyście mogli wykorzystać swoje zdolności, swoją kreatywność, żebyście mogli miło spędzić czas.
Tak, i my też miło spędzamy czas, wiedząc, że Wy coś robicie i dajecie nam efekty swojej pracy.
Tak.
Także dziękujemy wszystkim i do zobaczenia na kolejnych konkursach.
I do zobaczenia. Dziękujemy.
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. Woo! When I feel heavy metal, woo! And I feel that I need a woo! When I lie and I'm easy, oh, there's a time.